Witajcie wszyscy, z tej strony v3ntore. Wow. Fuck! Wredne! Ja tutaj się z widzami chcę przywitać, a... Co to? O Boże! Mein Gott! Fuck! Powtórka nawet nic nie nagrała. Co za pizdusiowa, pizdowata nagrywarka. Powtórki. Boże! Co to było? Wow! O Jezu, Klaudiusz, do cholery. Weź opanuj te swoje speedhacki. Naprawdę. Jesteś szalony w tych. Wow! Po prostu wow. O nie miałem. Zszokowany jestem. Po prostu zszokowany. Ale dobra. Jest, dlaczego on tak źle do tyłu jedzie? Jakby chciał, a nie mógł. Co za podłe. O. Jezu, Klaudiusz, co ty za masz mega moce. Że zszokowany jestem, znowu speedhacki chciałeś odpalić. Ty wredny. No ja w sumie nie ma się czemu dziwić, dlaczego są te speedhacki, bo teraz mam 350 klatek na sekundę, więc no. Taka przyczyna. Ale dobra. O, to sorry, telefon mi trochę spadł, ale żyje. Okej. No teraz 400 klatek było. No, jest. Chciałem wam tylko powiedzieć, że właśnie od tej pory będziecie słyszeć no, soundtrack z gry w dużo lepszej jakości. Otóż ściągnąłem niedawno, w sumie to przed chwilą, no, nieskompresowane pliki WAV wszystkich stacji radiowych, których bitrate wynosi ponad 15 tysięcy kilobajtów. Chyba. I w wersji tej domyślnej, jak się zainstaluje GTA 3, to te ścieżki audio mają po 200 kilobajtów. Więc różnica jest spora. W sumie też w wadze jest spora. No bo ten Chatterbox waży najwięcej, chyba 400 mega ponad. Ale jakość audio jest dużo lepsza.
Get the shampoo manufacturers before they squirt it in your eye.
No i dobra. Zobaczymy, co tam u Raja.
Here you go, Pogo. Have a diamond. You'll guide Pogo through tons of
Cholera jasna. Już od razu jest dziwnie. Ciekawie, niesamowicie. Nawet nie laguje gra. Wow. Jestem pod wrażeniem. Nigdy tak się nie stało, żeby, no, gra nie lagowała podczas nagrywania. Wow. Ciągle 200 klatek na sekundę. Dzięki temu właśnie takie speedhacki są.
O. Nawet żadnego zdrowia nie stracił. O, wbiłem do kibla. Ha, ha, ha. Ładnie tu. Te pisuary. Trochę to dziwne jest. Okej, brak broni. A, znam to. Okej. Okej. Zatem znowu spotka... Jezu! Dlaczego mi się takie coś dzieje? Impossible. Impossible. It cannot be. Kurde, Klaudiusz, opanuj te speedhacki. Coś ostatnio za bardzo zaszalałeś z tymi speedhackami, naprawdę. Klaudiusz, rety. Ja tak w ogóle wszystkie bronie chyba straciliśmy, więc lepiej zróbmy tego loadinga. W sumie i tak nie mieliśmy w ogóle, no, arsenału. Ale dobra.
Hey, this weekend, if you want to dance your ass off, check out Sex Club 7 for some steamy, hot trance music.
Wow, wow, wow.
And that's in the Red Light District. If jazz is your bag, there's an all-night jazz feast at Luigi's Bar, and that's also
To tak płynnie chodzi, że aż się zastanawiam, czy ja coś tym bandikami nie zedytowałem. Bo naprawdę. To za szybko działa. Ja się przyzwyczaiłem do częstych 35 klatek. Nawet jak wyłączony jest limit klatek, ale tutaj 200 stałe. Najczęściej. Jestem pod wrażeniem. I ciągle będę o tym mówił pewnie. No tak, tylko kwestia, jak ja będę wykonywał tę misję, skoro jeden zbyt poważny speedhack i już Klaudiusz nie żyje. Zobaczy się. Zobaczę, jak się tam Rice FM sprawuje. Odnoszę też wrażenie, że przez ten wyłączony limit klatek ciężko do tyłu jechać. Heh, naprawdę. Niesamowite. Hello. Wyścig. Oh, fuck.
To jest to samo, co było u El Burro. Naprawdę. To samo. Pierwsza misja od El Burro, trzeba było się ścigać. Pierwsza misja od tego króla? Też trzeba się ścigać. A my nie mamy, kurwa, auta. O, auto! <laughs> Dawać mi je! Dajcie mi je tutaj. O, babcia, możesz sobie odzyskać to auto, ale jakoś mi się wydaje, że ty nie chcesz. Dobra. O, sorry. Przez ciebie do tyłu nie mogę jechać. Naprawdę. Jakby coś blokowało. Dobra, ja będę cofał przodem. Do przodu. <laughs> Nie wiem, jak to mi wyjdzie, ale spróbujemy. A mi się nie chce włączać limitu klatek, bo tu jest bardzo, bardzo śmiesznie. Bez niego. Przygotować się do wyścigu, of course. O, oni. Ej! A, to jest inny rodzaj wyścigu. Tutaj wybieramy dowolną drogę, aby się dostać do punktów. Albo i nie. Tylko inaczej się startuje. O, 1 z 15. Teraz... O! Kolejny punkt jest daleko. Zauważyliście, że to już nie jest BlueTube, tylko PinkTube. Uuu. Dlaczego? Naprawdę, PinkTube. San Andreas było RedTube. W GTA 4 było YellowTube. Jeśli tam było. W GTA Vice City było PinkTube. GTA 3 jest BlueTube i PinkTube. Wow.
All the way live from the bridge, nature, big stretch.
Dziwne rzeczy się tutaj pojawiają, odkrywają. No niesamowite.
This is what we do, kid. Yo, hey yo, 60-inch screens, DVD, naked on the couch, with two feet of me, the rap game treated me, giving me blessings. It's better than that whack, whack, whack be pressing. You can find me league, NBA against the 5 on 5 And who kid is in the iced out, the game.
Okej, ja będę musiał... Lada moment po tym wyścigu zakończyć nagrywanie. Na chwilkę. Ale wrócę, na pewno.
We want, you know the type that'll holler first at
No zresztą popatrzę, czy w tym klipie wideo nic się nie popsuło.
Sunshine's turning
O, ukradłem ci punkcik. Ho, ho.
murderous styles.
A ten tutaj pierdoła.
Wow, at award shows I spit in the on your girlfriend wig.
<laughs> O, a tutaj nawet nie widziałem tego PinkTube. Pink Orb, Pink Orb. Ja to wolę PinkTube nazywać.
You can call me by my government.
To już nazwa charakterystyczna.
Every minute of it. Spins is coming. And if real, then pretend to love it.
Dobra. A tutaj jak to ma być? A, na dole to jest. Co za wredne cwaniaki.
Undisputed champ. Yo, we bang 'em like this.
Wow, ukradli mi Pinktuba, a to jakiś w Bobcacie. Pizduś. Get the fuck out. No. A tu się zablokował kolejny. W jaguarowym gepardzie. <laughs> No naprawdę. No bo cheetah to znaczy po polsku gepard. A to auto nazywa się Jaguar. Mimo że nie musi. W sumie, tfu, nie powinno się nazywać. No i niestety mój Infernus poszedł w pizdu. Cały misterny plan pewnie też. A ten nawet nie chwycił tego punktu. Co za słabizna. Jezu, jeszcze mi tutaj automatyczny hamulec ręczny odpalony jest. Naprawdę. Przed chwilą doświadczyłem tego. Takiego... Siła wyższa. Odpaliła hamulec ręczny. Nic nie mogłem zrobić. Ale udało mi się opanować tą sytuację. O, znowu chciało. Podczas puszczania gazu i skręcania hamulec się odpala. Jakie wredne. Wredne niesamowicie. Że szok. O Jezu, znowu się dobiorą nam do punktu. Wredne. I chyba no mogę tego nie wygrać. Oby nie.
I man say there's too much spank business of guan.
Obym wygrał. Obym to wygrał. Bo jak nie wygram, to oskarżę to... Wygram to. Patrzcie na to. A może to zależy, kto najwięcej tych... A, dobra. Okej. <laughs> Wreszcie. Okej, cięcie. Ja zaraz do was wrócę. Oczywiście. Zobaczcie na lewo. Ktoś tam się goni. Chodźcie tutaj. Chodź! O, ty. A ten... Co on chce gonić? O, już nic. <laughs> Okej. Wow. Yeah. Okej. Dobra, wracając do gry. No. Pomiędzy tamtym nagraniem a tym aktualnym obczaiłem sobie, no, już nagrany materiał i wszystko pięknie, ładnie działa. Chyba 7 giga, 7 giga 11-minutowy klip waży, co jest we Frapsie i w DxTory rzadkością. Ha, zasługa pan Bandicama. Tam chyba 20 minut waży jakieś 10 giga.
Let no man trouble in the business. The business is yardie business.
Gdzieś tak około. Nie żartuję. To dzięki takiemu fajnemu kodekowi. Nie znam dokładnie jej nazwy, ale coś tam z JPEG jest związane.
Jak to jeden kumpel mówił, Plakoisz, Kłaku, na pewno go znacie, to on powiedział, że to jest taki pokaz slajdów, że w tym przypadku 60 slajdów na sekundę. What the fuck? No, wow, jo. Klaudiusz, niesamowite moce masz. Ja też chcę. Ja też chcę takie moce, o shotgun. No patrzcie na to. Obczajcie, a ja nie mogę tam skoczyć, Klaudiusz. Wow. Huh, huh. Jestem pod wrażeniem umiejętności Klaudiusza. Ale dobra. Klaudiusz.